Dzisiaj film o wypaleniu i przebodźcowaniu, ale wydaje mi się, że na początek w zasadzie powinniśmy zacząć od tego, czym to w ogóle jest. Wypalenie istnieje w różnych formach. Przypuśćmy, że montuję filmy i w pewnym momencie się w tym po prostu wypalam. No to pierwszym objawem jest to, że nie chce mi się dalej tego robić. Nie potrafię znaleźć motywacji i nie chcę się w to po prostu w żaden sposób angażować. No i przebodźcowanie to coś, co w dzisiejszych czasach jest niestety bardzo powszechne. Żyjemy, słuchajcie, w świecie, gdzie cały czas scrollujemy. To znaczy wszystko zaczęło się od TikToka, a po TikToku wszystkie aplikacje takie jak YouTube, Instagram czy Facebook zrobiły krótkie formy. Napływa do nas masa sygnałów z różnych stron. Bezczynnie scrollujemy TikToka, a to zabiera nam masę czasu. I teraz, czy to nam coś daje? No nie, nie daje nam zupełnie nic poza tym takim chwilowym szczęściem, chwilową endorfiną. Poza tym napływa do nas z każdej strony masa informacji ze świata, czy to z telewizora, czy to z właśnie internetu. I tak po prostu w pewnym momencie jesteśmy w stanie odczuć na sobie taki właśnie efekt przebodźcowania, że no w zasadzie to nie chce nam się nic robić i nie chce się nam dążyć do żadnego z celów. Jesteśmy jacyś tacy przytłoczeni tym natłokiem informacji. Ja, słuchajcie, przedstawię wam troszeczkę swój przykład, bo uważam, że byłem wypalony i po części myślę, że nadal jestem. Tylko właśnie, czy to można nazwać wypaleniem? Dobrze wiecie, że ja robię wszystko, żeby moje filmy były na jak najwyższym poziomie. Ja filmy montuję bardzo długo i w pewnym momencie nie potrafiłem znaleźć jakiejś takiej równowagi. To znaczy, do teraz mam wrażenie, że nie potrafię. Myślę, że najważniejsze w tym jest to, żeby znaleźć ten work-life balance, czyli pracować tyle, na ile możemy, ale zapewnić też sobie inne formy spędzania czasu. I wypalenie to jest taki przykład właśnie, tak jak Ziemniak mówił ostatnio na PGA, jak z nim rozmawiałem, że
Zaczyna ci być po prostu w życiu smutno, mimo że robisz teoretycznie coś, co kochasz.
ostatecznie mamy takie poczucie, że nie chce nam się tego robić. No i na moim przykładzie, myślę, że nagrywam i montuję na tym wyższym poziomie już od naprawdę wielu filmów. Teraz montaż filmów jest dużo bardziej czasochłonny niż był kilka lat temu, no bo wiadomo, to po prostu ewoluuje. No i w momencie, kiedy poświęcacie na coś bardzo dużo czasu, pojawia się właśnie wypalenie. Tylko że w moim przypadku to wypalenie jest i czasami się faktycznie pojawia, ale ja w tym wszystkim widzę jeszcze jeden problem. Ja nie potrafię się zmotywować, żeby włączyć Premiere Pro i zacząć montować film. To znaczy ja wolę sobie pograć, czy pooglądać YouTube'a znowu bezczynnie i chociażby <laughs> poskrolować jakieś krótkie formy, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie. No i co? W momencie, kiedy wstajecie i od razu odpalacie telefon i spędzacie na tym kilka godzin, no to potem macie takie poczucie, że nie chce wam się jednak robić nic, mimo że mieliście plany, by zrobić coś. No bo właśnie jesteście przebodźcowani. Od rana siedzicie przed ekranem i poświęcacie na to zdecydowanie za dużo czasu.
Ja nie mówię, że oglądanie filmów na YouTube jest złe, no bo oczywiście może rozwijać. I faktycznie, no, oglądanie filmów na YouTube jest bardzo spoko w momencie, kiedy to jest taka rozrywka, ale w momencie, kiedy robimy to za często, to nie jest dobre. I to wtedy właśnie pojawia się to uczucie, kiedy teoretycznie chcemy coś zrobić, ale właśnie przebodźcowanie nie pozwala nam się skupić, albo po prostu nawet nie zaczynamy tego robić. I dla mnie montowanie filmów to jest zajawka. Ja to uwielbiam i to jest moja pasja. Do tego trzeba być naprawdę kreatywnym, a te dwa zjawiska, o których przed chwilą wam powiedziałem, uważam, że wykluczają bycie kreatywnym. Dlatego czasami na kanale na przykład pojawiały się kilkumiesięczne przerwy, no między innymi. To znaczy ja siadałem do programu i film montowałem na przykład pół godziny, po czym wyłączałem program i znowu wracałem do oglądania YouTube'a. No i właśnie, w momencie, kiedy robicie coś długo i pojawia się to wypalenie, no to warto znaleźć sobie coś, co będziecie robić poza tym. Nie wiem, no cokolwiek, wyjdźcie sobie na dwór, na spacer, pójdźcie na rower. I jeszcze taką jedną anegdotą, w momencie, kiedy rozmawiałem z Ziemniakiem, no to on mi powiedział, ja się z tym w 100% zgadzam, w momencie, kiedy to wypalenie jest naprawdę silne,
Po swoim doświadczeniu powiedziałbym, że warto jest się zgłosić do psychologa. Jakkolwiek to nie brzmi, bo wiele osób to bardzo bagatelizuje, ale możesz pójść do człowieka, wygadać się na jednej, dwóch, trzech sesjach z rzeczy, które cię po prostu bolą. Osoba, która spojrzy na wszystko chłodno z zewnątrz, powie ci, dlaczego się tym przejmujesz? I nagle ten efekt wypalenia zaczyna znikać, a czasami warto jest zrobić coś innego. Ja jak czułem się mocno wypalony, to stwierdziłem, dobra, koniec, nie robię filmów o sprzęcie i przez jakiś czas robiłem tylko i wyłącznie odcinki newsowe. I to sprawiło, że ja jakoś tak odpocząłem po prostu głową.
to jest bardzo szeroki temat, w sensie <laughs> jakby ciężko to poruszyć tak w jednym filmie. Za dużo spływa na nas informacji, my nie jesteśmy w stanie skupić się na tym, co robimy. Ja nie zarabiam na YouTubie dużo, to znaczy to są naprawdę małe, małe kwoty, ale to jest moja zajawka, ja to robię. No nie wyobrażam sobie po prostu zamknięcia kanału na YouTubie, nie wyobrażam sobie tego, to znaczy ja od 8 roku życia <laughs> robię to i tyle, no. Ja to uwielbiam robić i daje mi to po prostu satysfakcję. To jest najlepsze, w momencie kiedy kończę film i mam tą satysfakcję, wiem, że zrobiłem coś dobrze. Czasami trzeba usiąść, wyłączyć telefon, odciąć się od internetu. Ja wiem, że to jest trudne. W momencie, kiedy ma się kartę przeglądarce otwartą, to czy tam Epidemic Sounda, czy jakieś rzeczy właśnie, czy stoki do montowania, no to wiadomo, że czasami ciężko nie wejść na YouTube'a, ale właśnie trzeba się skupić, odciąć się od internetu i skupić się tylko i wyłącznie na robieniu tego, co chcemy zrobić. Jest po 16, a ja spędziłem dzisiaj przed telefonem 2 godziny i 26 minut. No i to efekt tego, że rano wstałem i pierwsze co zrobiłem, to wziąłem do ręki telefon. To jest złe, to jest bardzo złe i ja też troszeczkę muszę zmienić to, bo mam z tym problem i normalnie mam z tym problem i się do tego przyznaję.
Także wypalenie, przebodźcowanie, brak motywacji, to wszystko się łączy. Trzeba sobie znaleźć balans i równowagę w tym, co robimy, a przy okazji znaleźć może jakąś drugą zajawkę, czyli coś, na czym skupimy się poza naszą główną pasją. Jest jeszcze jeden temat. Wiele osób mówi, że w momencie, kiedy nasza pasja staje się pracą, to to jest świetne, ale często przestaje już być zajawką, bo zaczynamy na tym zarabiać, traktujemy to jako praca i tak dalej, i tak dalej. Na pewno trochę prawdy w tym jest. Dlatego tak bardzo ważny jest work-life balance. No bo umówmy się, że ja na YouTubie nie zarabiam, ale traktuję to jako pracę w pewnym sensie, no bo chcę dla was wypuścić film i chcę, żeby on był na jak najwyższym poziomie i nie chcę tak po prostu zawieść was jako widzów, więc staram się nad nim i pracuję nad nim. Spędzam nad tym masę, masę godzin. Słuchajcie, balans, znalezienie sobie jakiejś rozrywki poza patrzeniem w ekran i graniem, to myślę takie dwie najbardziej pożyteczne wskazówki. No a jeśli to nie pomoże, to myślę, że faktycznie ten psycholog, ja myślę, że Ziemniak ma ogromną rację, tylko że my tutaj rozmawiamy o właśnie tym takim przebodźcowaniu, braku motywacji. Wypalenie jak się pojawia, to jest troszeczkę już, wiecie, siedzi trochę psycha i wtedy faktycznie ten psycholog jest potrzebny, ale w takich momentach myślę, że trzeba się zastanowić nad naszymi priorytetami i co jest tak naprawdę dla nas ważne i wtedy dążyć do celu, tak po prostu. Dzięki, słuchajcie, to był troszeczkę inny film, ale chciałem też pogadać z wami. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, to jest naprawdę trudny temat i bardzo szeroki i moglibyśmy zrobić tutaj kilka godzin rozmowy, czy kilka godzin podcastu, a może byście chcieli kiedyś. Dajcie znać, pamiętajcie, balans, równowaga, znalezienie sobie fajnej rozrywki i fajnej zajawki dodatkowej. Jeżeli nasza główna zajawka staje się taką zajawką, na którą przeznaczamy tak dużo czasu, że w pewnym momencie pojawia się to małe albo większe wypalenie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!